Czy wiecie, że myszka Miki i kaczor Donald jeżdżą na łyżwach? Otóż jeżdżą.
Witajcie, przyjaciele! Pozwólcie, że jako pierwszy zaproszę was do wzięcia udziału w magicznej zabawie.
I to jeszcze jak! Przez 3 dni w gdańsko-sopockiej Ergo Arenie na widzów czeka niezwykłe show Disney on Ice. Ponad półtorej godziny niezwykłego widowiska ma wyjątkowy program.
We have taken a lot of Disney stories that we hope everybody knows about and have watched growing up from kids to adults.
This show called Let's Celebrate is about celebrating all the festivals around the world and with over 50 Disney characters. And Mickey and Minnie is going to travel all around the world.
So then we move on to things like Halloween, Valentine's Day, where we have all the prince and princesses come out. And then we take a short trip around the world.
I ta wycieczka, naszym zdaniem, wypadła całkiem nieźle.
Magiczne przeżycia! <laughs> Masz rację, Mini! Jestem ciekaw, które ze świąt uczcimy jako pierwszy.
Co to? O nie! Spójrzcie na mój nos! Co się dzieje?
O, i co ja teraz zrobię? Gdzie znajdę kapelusz? Aha! Już mam! <laughs>
Nie, mój drogi, to jest mój kapelusz!
Bardzo się nam podoba. Dostaliśmy prezent od Śnieżki.
A kto się najbardziej podobał?
Anielka.
A co ona takiego robiła?
Tańczyła pięknie.
Stroje i w ogóle ta cała oprawa jest przepiękna.
Ostatnie sekwencje o miłości, o brataniu się, o przyjaźni. Nie tylko dla dzieci. Jestem wzruszony.
Jak się pan miewa, panie mysz?
O, cześć! Miałem nadzieję, że się pojawisz. Zostaniesz gospodarzem naszego Halloween?
Widzowie zapamiętają niezwykłe show, a sami łyżwiarze z pewnością miło będą wspominać Ergo Arenę.
This arena is amazing. This is one of my Favorite venue that I've been. It's so spacious and good for the stagehands to work.